A, nie spodziewałeś się tego. To jakie udo. Jedno i drugie. O. To jest moje udo.
To zrobić, że to było mokre.
Polać woda.
Starałam się. Kończyła się woda?
Wymarnujesz wodę na to. Wody brakuje.
To zanieś, wszystko jest tu mokre.
Wiecie, dla szefowej to jest taki ewenemencik, że ona się idzie spać, jak jest ciemno, i budzi, jak jest ciemno. Dla mnie to nie jest ewenemencik. 14 grudnia. Szefowa.
Nie, bo się nie odzywasz ładnie do mnie.
Tylko taka.
A, już wiem. Czyli dzisiaj ciastka. Z czymś, co masz do wykorzystania, bo już to będzie drugi.
Po omletach zostało, jak coś. A, weryfikacja, no to nie, weryfikacja nie przeszła testu pomyślności. O!
Tam jeszcze coś jest.
Ten jak się prezentuje w Gladiatorach?
Nie będę ci pokazywała tego, bo to wygląda tragicznie.
Jak się prezentuje w Gladiatorach? I ja bym chciał się zapytać wszystkich obecnych, czy chcecie mnie, żebym się bił z lwem. Oż kurwa, wspólna kolacja.
No tam.
A to jest ten.
No ale tam jest wszystko wyjaśnione też.
Sentencja. Wspólny czas jest bezcenny.
Czasem nie kupisz.
Bilecik na kolację. Możesz wybrać, czego tu ja, czy robimy coś razem, a na początek coś zdrowego i coś pysznego. Merry Christmas. Ja chcę dzisiaj kolację i chodźmy do Pizza Hut.
<laughs> No dobra.
Jaką bierzesz pizzę?
Może margarita, ale chcę zobaczyć kartę po prostu.
Pizzę Hut, ty będziesz sałatę jadła?
Ale nie ma pizzy Hut.
No my do drugiej idziemy.
Tu Magda jest! Tu Magda jest!
Magda jest.
No kurde, tyś powiedział, że do Magdy. Ja, że do Magdy idziemy, to bym się inaczej ubrała.
A, ubrała się na co to?
Jezu, serio do Magdy idziemy?
Serio idzie?
Czekaj! Nie, no gdybym wiedziała, że do Magdy, to bym się inaczej ubrała. Się ubrałam tak mowo, cozy. Inaczej bym się ubrała.
Ty ładnie wyglądasz i Fryderyk pierwszy raz będzie u Magdaleny.
Ale bluzę mam. Kurde, teraz to mi zrobiłeś.
Co nie?
Ale ja...
Ale jazda.
No, superancko.
A, co wy myśleliście, że ja szefową na pizzę zabiorę?
Ekstra. Miałam takie w domu, kurde, na tym cieście pan, to przecież będzie taka, wiesz, no, takie...
Tłuściocha, co? Taki śmieć.
Tak brzuszek fajnie nakarmić, bo ostatni raz jadłam, o północy jadłam, po północy jadłam, więc mamy teraz godzinę 18:25, więc mam 18-godzinne <laughs> okno żywieniowe.
No. A Magda nas nakarmi fajnie. Ty chciałaś zupę spróbować Magdy.
No właśnie wiem, no kurde, podekscytowana.
No, ja wiedziałem, że ty będziesz podekscytowana, bo ty Magdy lubisz, ja lubię Magdę.
Ja kocham, kocham.
Kto nie kocha Magdaleny? Co bierzesz? Kurde, no ja się zastanawiam nad tą ośmiornicą. Ale czy ja będę z niej usatysfakcjonowany? Będę? To jest macka, jedna macka, jeden maciek.
Że jedną porcję na pół.
Chcę rozdzielić na dwa talerze.
Wzięli zupkę jedną na dwie zupki, tak zwaną, bo my się z szefową tak kochamy, że my z jednej miski jemy. Zakochany kundel, bo ja całą restaurację dla nas wykupił na dzisiejszy ten, a się szefowa nie spodziewała, że ja aż taki romantyk jestem. I to ja chyba serio muszę te pulpety wziąć i my będziemy makaron tak. Obiecuję na tym filmie kiedyś dojdzie do kolacji z Magdą Gessler.
Nagram. Zaprosi nas?
Nie wiem jeszcze, jak do tego dojdzie. Usiądzie z nami Fryderyk, Magda i Magda. I Zakri.
Bruschetta. O Jezu. Ja nie mogę do restauracji, ja ogólnie z domu wychodzić nie mogę. Padła to. Nie, no ja serio, ja nie mogę z domu wychodzić. Co ty ze mną robisz? Normalnie jak chleb z pomidorami. A tobie jak smakuje chleb z pomidorem? Myślałem, że to będzie bruschetta. Dobry chleb. Daję 10 na 10, bo jest mega poprawna, mega pycha, fajna taka. No i dlatego w porównaniu do innych daty daję 10 na 10. Szefowa ile daje? Dużo jest oliwy, no to dla szefowej to nie, ona nie lubi. Zaraz zupka przyjdzie. Mamy zupkę na dwie zupki tak zwaną podzieloną. Szefowa, jak tam?
Bagieta z gorgonzolą.
Ty pierwsza oceniam. Chciał, żebyś ty pierwsza, bo ty chciałaś głównie tą zupę, no. Tak?
Dobra, dobra.
Ile?
Dobra, 10 na 10.
10 na 10?
Mhm. W domu moja mama robi tak.
Ja teraz spróbuję zupa. Prawdziwek?
Grzyb to grzyb. To owoce czy warzywa?
Prawdziwki. Prawdziwki.
O, to dlatego moja mama robi z prawdziwką. Moja mama robi taki na święta.
Uuu.
No.
Taka ostra?
Pewnie przez gorgonzolę. Jak ty trzymasz łyżkę?
Wow, pyszna zupa. Daję 10 na 10. No. W punkcik. Danie szefowej na początek, czyli taki tradycyjny makaronik z krewetkami. Spróbuj. Ile na 10?
8 na 10.
Patrzcie to. Krewetka, puree z zielonego groszku, grzanki i orzeszki pini. Ocena? Ciekawe. Spojrzała, tylko że się nie przyzna, a ja powiem za nią. Ciekawe połączenie, nigdy takiego połączenia nie jadłem, że puree, grochu i to jeszcze z krewetą. 9 na 10, bo ja chyba za bardzo dziwny jestem, żeby takie rzeczy jeść. Co?
Prosty czy za dziwny?
Za prosty jestem właśnie, o. Za prosty jestem, żeby takie dziwne rzeczy jeść. Dlatego 9 na 10, bo ogólnie jest mega pycha.
A spróbujesz też moje?
Ty też ma...
No dobra. Gorące jest. Będzie spicy. Się gardło poparzy. Myślę, że to by ci bardziej smakowało, bo to jest makaron ze spicy takim.
To jest posiłek dla mnie.
On teraz mi zazdrości.
Trochę tak.
Jak chcesz, możemy się zamienić.
A spróbuj najpierw.
Dobra, chcesz, możemy się naprawdę zamienić.
To ja tak trochę podjem tego, ty trochę podjedz tego i tak się powymieniamy, bo my jesteśmy dzisiaj jak takie pieski, kundelki takie, co się wymieniają jedzonkiem.
Dobra.
Ogólnie sztosik.
Bo ja wolę tak.
No dobra, to ci dam.
Przytrzymasz?
No jak tam Madziana jedzona?
Tak.
Ja też się nabombiłem tym makaronem.
Bardzo fajne uczucie na brzuszku, takie domowe. Wiem na pewno, że o drugiej, trzeciej w nocy, jak Mati pojedzie po kebaba greckiego. Ja poproszę o omleta.
Nie wiem jeszcze, czy pojadę po kebaba, bo wczoraj te dwa kebaby dużo było. Kiedy mogę, jem kiedy mogę, no i się to tak nakumuluje, że w końcu ja mam tak, wiecie, o Jezu się tam nie a trąbnąć od razu, wiesz.
Widać. Boże, to jest cały czas ten sam tu. Jeszcze nakrzyczono nas w restauracji, że ubieramy się, a on stójcie w przejściu.
Jaki typ?
A teraz mnie strąbił.
Jaki typ?
Co ci?
Jezu.
Dlaczego ludzie są tacy nerwowi?
A, wy nie wiecie, a ja też kiedyś jedzenie rozwoziłem.
Cały czas myla.
Ale ja taki wkurzony to nie był. Jak ja, wiesz, że ja sobie seriale puszczałem, jak sobie rozwoziłem jedzenie, podcasty se słuchałem, dlatego ja sobie tak na spokojnie rozwoziłem to. Co ty, pośpiech to grozi wypadkiem.
Zostawiłam Fryderyka.
Na bank nie.
Nie ma opcji.
Dzisiaj to my spaliśmy jak wydry takie, co nie?
No, mięciutko jak na chmurce, wyderki.
Ja sobie takie myśli miałem dzisiaj, właśnie co mówiłem do szefowej, że jakby niebo miało istnieć, to właśnie tak właśnie Niebo istnieje i ja w nim jestem z moim aniołem i sobie właśnie tak ten.
Albo wczoraj jak wracaliśmy z tym kebabem.
Bo my też jak je prowadzimy, to my prowadzimy razem, że wiecie, jedna ręka jest na gałce do zmieniania biegów i my sobie tak razem jeździmy, razem sobie zmieniamy te biegi, nie stramy razem.
Razem. Jeszcze nie.
Bo jak ty tu przyjeżdżasz, to wiesz, że ja praca.
No wiem.
No i dzisiaj moja kolejna niespodzianka, no to my dzisiaj ten, ja dzisiaj nie nagrywam. Tak, więc ja jestem dla ciebie free to go. No bo jutro o 16 w niedzielę nagrywam te wytłumaczenia, ale dzisiaj...
Serio? O 16. I jutro wstajemy, pewnie się najemy w nocy, więc zostaniemy na obiad. Pokażemy wam coś fajnego. Mati będzie to pierwszy raz gotował i w sumie ja też.
Ale ja trening muszę zrobić, tak czy siak dzisiaj, gdzieś chciałem zrobić trening.
Mati zabrał mnie w jakieś podejrzane miejsce, jest ciemno. No ale ja nie chciałam aż tak ciemno.
Mówisz, Mati, chodź, operacja jest.
Boję się, wiecie co? Jeszcze mnie straszył specjalnie.
Nieprawda.
Straszyłeś mnie. To nie jest dobry pomysł. Serio, jestem w jego butach, które są, nie wiem ile rozmiarów za duże.
To jest randka, nie możesz narzekać. Ja cię na randkę zabrał właśnie. Na randkach się nie narzeka. Nie bój, strach tylko w głowie.
To kurwa za tam...
Chodź tu!
Chodźmy stąd.
Czekaj, czekaj, bo...
Nie.
Halo, Urbex z szefową. No przyjdzie i go powitamy, bo są święta.
Mati! Trzymaj się, nie chcę widzieć. Nie podchodź tam. Mati, coś tam jest w środku. Chodźmy stąd. Nie, nie otwieraj tego. Mati.
To ja, twój pan.
To nie jest normalne.
Ja się tu urodziłem.
Ja się boję.
Ale to moja chatka.
Nie podoba mi się tu.
To moja chatka, ja się tu urodziłem.
Nie podoba mi się. Mam złe przeczucia.
To wracaj sam.
Co to za fotel ja tam?
To wracaj do domu.
Nie zostawiaj mnie, nie! To nie jest zabawne.
Ej, czekaj, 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 patrz. Patrz to, patrz to, patrz to, patrz to, patrz to.
Nie, ja się boję się kurwa stać tyłem do tego.
Uwaga, nie chodźcie na urbexy z szefową.
To wygląda. Nie chcę.
Ty serio nie udajesz. To jest... Bo wy myślicie, że ten, a to ona serio nie udaje. Tylko że ona nie wie jeszcze, że nie ma się czego bać. Bo ja cię na randkę zabrać chciałem.
Krzyczy.
Śnieg pada. Nie zobaczył chyba. Najlepiej to nie rzucać, tylko jak coś to trzymać i uderzyć.
Nie no, uciekam i rzucam i uciekam.
Jak ci się podoba randka?
2 na 10.
A u Magdaleny?
Oj, 11 na 10.
Haha, czyli nawet 14 na 20 to nie tak źle.
I też.
13 znaczy. <laughs> Nie no, mega ten, mega... Możecie mi ufać, jestem mądry. Zobacz, góry są skaliste. Nie, nie, teraz to powtórz, bo ja kamerę wyłączyłem. Randka się łapie na 4 na 10, bo zobaczyła drążek i jest nagle dla niej o.
Ale jak się oddalasz, to się nie czujesz bezpiecznie.
15 padło samoistnie.
Znowu.
5, czyli razem 20.
Good job.
No, ja ci udowodnię, że ja się znam na cyfrach.
5, 25,
Teraz 5 było? Ogólnie, żeby nie było, ja nie jestem taka strachliwa, tylko się naoglądałam w życiu tylu horrorów motywem lasu, że ja naprawdę mam jakieś wyobrażenie, że to są jakieś wioski albo jakieś dzikusy, chodzą właśnie w nocy po lesie i nas złapią i nas zabiją, albo jakieś będą rytuały odprawiały. Jezu, na przykład był taki horror chyba, stanąłeś na czapkę.
5, 30,
Był taki horror, Mati, zdeptałeś tę czapkę, ta czapka się już nie nadaje do niczego. Był taki horror rytuał, on był przerażający, bo właśnie też tam była taka chata. Piszcie w komentarzach, czy lubicie oglądać horrory, a jak tak, to napiszcie jakie, bo w sumie obejrzałabym jakieś, mi się pokończyły pomysły. A, ta bluza to jest naprawdę piżama Pepco z działu dziecięcego na 1,70 m, naprawdę. To jest Pepco, dział dziecięcy, piżamy, tam jest dużo takich fajnych rzeczy.
5 i 35.
Przykre to jest, że ty właśnie robisz sobie trening, a ja muszę stać z kamerą w tym zimnie i cię nagrywać i nie mogę zrobić treningu też. Wiesz, że prawie ci klucze wypadły? Jeszcze jeden, 40, koniec.
Dobra.
Przykro mi jest, że ją tak zniszczyłeś.
Niechcący.
I miała być dla mnie, nie ma już, nawet nie będę jej nosiła.
Niechcący, ale...
Oż kurde! Szybkę sobie w telefonie sama wymieniłam i czapkę, którą kupiłeś dla mnie, właśnie ją nosiłeś i ją zniszczyłeś.
Kupię ci drugą.
Nie, bo już mam wszystkie, jakie chciałam.
Kupię ci drugą.
Nie.
To teraz ty, 40 puli. 40 podciągnięć zajęło mi to jakieś 4 minuty. Thanks. Pula robić, to sięgniesz.
Nie, nawet. Nawet jakbym wyskoczyła, to nie ma.
Dawaj, próbuj.
Nie, nie dosięgnę.
Musisz skoczyć. Lepiej ci będzie.
Że ja się nawet nie podciągnę, bo ja nie umiem z boku.
Słabe pizdy mają czuć mróz, jak to Platynow powiedział. Jakoś tam.
Nie dosięgnę, ma.
Dawaj, dasz radę. Ale nawet nie próbujesz. Zaufaj. Co jest? Ale zaufała małpka. Ale małpka. <laughs> Ale małpeczka. Pięknie. Serio. Jak na taki, wiesz, mróz i że tak sobie od czapy podchodzisz i robisz takie dwie półweczki.
To dzięki twojemu kursowi. Czyli wątpiłeś we mnie.
Nie, po prostu byłem ciekaw. Zaskoczyłaś, a ty zaufałaś.
Ale lepiej spróbować niż nie spróbować.
Co? Podamy do domu. <laughs> Czemu ta?
Chciałam zrobić inaczej, tylko się rozproszyłam, było za dużo ludzi. Chciałam zrobić tak, jak wchodzisz i...
Proszę Państwa, przed Wami u Greka. Siła u Greka, dla Greka, od Greka. Oj, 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 jak się wyrywa. Pójdzie to tutaj i prezentacja. Gyroslano, tortilla na ostrym. U Greka, szanuję u Greka, jem dla Greka, jem od Greka, dziękuję dla Greka, jem od kiedy pamiętam u Greka, od kiedy ja jeszcze w brzuchu był, to już było u Greka, u Greka i dla Greka i dla...
Pokolenie na pokolenie.
O, moja mama tu jadła, babcia tu jadła, a babcia jadła, każdy jadł u Greka.
Ja nie jadę, bo tam nic nie ma wege. O mój Boże!
O, jest od Greka, dla Greka.
Patrzcie, jakie światełka.
Szefowa mówi, do Białegostoku się przeprowadzi, jak wy mental zmienicie, bo ludzie tutaj ponurzy są i pretensje mają.
No agresywniej wręcz.
Chcę tylko przedstawić zawodników na dzisiejsze zatuszanie. U Greka poznaliście, je tutaj, żeby się podgrzało fajnie. Jeszcze zawodnik numer 2, ciasto marchewkowe z kremem. No ciastka.
I omlet.
Brzoskwinie. Takie rzeczy tak często się nie zdarzają. Oto on.
Kto by się spodziewał, że tu omlet będzie dla mnie?
Oto on.
Zaraz jest pierwsza w nocy.
Oto on.
Nie zapominajmy o naszym ukochanym.
Jak syczy.
Nie pomija się żadnego członka rodziny. Nawet jeżeli myślisz sobie, że to jest zabawka,
Mój Boże, to jest urocze.
to jest omlet dla Fryderyka. Fryderyk, to jest dla ciebie omlet.
Malinę, daj mu malinę. Fryderyk dzisiaj treningu nie zrobił. Tam jest malina jeszcze. Chyba jest zadowolony, no szczęśliwy. Fryderyk ma jakieś podejrzanie długie rzęsy.
Proszę, Fryderyk. Ode mnie dla ciebie, Fryderyk. Trzymaj.
Z moich obliczeń dobowych, gdzie dla mnie doba trwa od północy do północy, to Mati dzisiaj zje 4 kebaby.
Gdzie te baby?
Jakie baby?
U Greka to jest takie... Od Greka dla Greka to widać, że to jest od Greka dla prawdziwego Greka, który dużo ćwiczy na kołach i potrzebuje siły.
Ty jesteś jak grecki Bóg.
Od Greka dla prawdziwego Greka.
Mati tak naprawdę chce z nimi współpracę, żeby za darmo dostawać kebaby.
Nieprawda. Ja będę płacił dla Greka, bo ja szanuję Greka i to, co on daje, to, co Grek mi dał, ja chcę mu dać.
<laughs> Zostaw moje owoce, bierz swoje kebaby.
Przepraszam, przepraszam. Przystrajaj!
Kebaby, bierz te baby.
Przystrajaj se już. Film to jest Zodiak Jerzy Hoffman Film Production.
Ogniem i mieczem. Ogniem i mieczem.
Ogniem i mieczem, bo jak od miecza wojujesz, to od mieczem giniesz.